Witam, tutaj Ketrap Elite V2. I jesteśmy w kolejnym odcinku makiet Lego Star Wars. Lego Star Wars makiet. Dobrze. Tutaj widać, że zostawiłem podstawki pod Geonozis, ale tutaj nie szkodzi. Tak. Jesteśmy na planecie też pustynnej jak Geonozis, lecz trochę innej. Tak. Chodzi ogólnie o to, że droidy rozstawiły bombę. Znaczy to nie jest bomba, tylko laser. <clears throat> Laser, który połączy się też z innymi laserami na innych planetach, to stworzy wielką kumulację i wystrzeli jeden laser w Corusant. Jeden wielki, mocny. I przy okazji, kiedy to już wystrzeli swój laser, to to wybuchnie. A to ma taką siłę, że zniszczy też tą planetę, a ona jest zamieszkana. Więc Republika wzięła prawie wszystkie swoje siły, żeby wyruszyć na ratunek tej planecie. Dobrze. Ta akcja jest pod dowodzeniem naszego kochanego, młodocianego Jedi. Tak, który jeszcze nie ma imienia, bo nie ma ani jednego komentarzu. No, proszę o komentarze. Ja no żartuję. Komentarze nie są najważniejsze, tylko łapki w górę. Dobrze, zacznijmy od strony Republiki. Tutaj biegną saperzy, którzy chcą rozbroić. On się tu wziął. Którzy chcą rozbroić <clears throat> tą bombę, a cała reszta klonów ich osłania. Tutaj ten ma światełka i to jest taki dowodzący. Tutaj jest zwykły saper. A tutaj nie żyje. Dam, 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 dam. Tutaj był czołg, ale droidikasy go zniszczyły i wypadł klon sierżant, który nie żyje. I spadła mu lornetka, która jakim cudem jeszcze była tu. Miała być tutaj, była tu, a znalazła się tu. Dobrze. Tutaj klon, którego widzieliśmy już w poprzednim odcinku. Tutaj martwy klon, którego widzieliśmy w poprzednim odcinku. Tego widzieliśmy w ogóle w pierwszym. Tutaj jest nasz ukochany klon Komandos. Jego pomocnik, który był z nimi w zestawie. Dobrze. Tutaj jest klon ranny, a ten klon go leczy. Bo to jest taki sanitariusz, bo... O Boże, zmieniłem mu ciało i ma takie kieszonki. I to są niby, że apteczki. No i to jest mój lekarz. Dobrze, ze strony klonów to byłoby wszystko.
Aha, jeszcze ten chcę ściąć tego. Dobra, przejdźmy do strony droidów. Aha, o, może zapomniałem. Jeszcze ten klon, on, widzicie, ma w ręce takie niebieskie. To jest od Gungana. Bo miałem ten zestaw, co przewozi Gungany. Czy go mam nadal? Teraz go, kurczę, kurka wodna, nie mogę włożyć. O, kulka do ASG. Pochodzę na ASG z moim tatą. Mam karabin nawet. MP5. Dobrze, ten rzuca właśnie granat. I rzucił jeden już tutaj pod nogi i ten zaraz wybuchnie i teraz chce rzucić tutaj. Ale nie zdąży, bo ten w niego strzela i zaraz mu zrobi heada. Tak, dobra. Tutaj są trzy martwe droidy. Tutaj są dwa. I tutaj trzeci. Zwykłe. Tutaj jeden, wiecie, ochroniarz. On chroni laser lub bombę, jak to woli. Tutaj klon, Boże, klon. Droid, wiecie co? Wymyśliłem dla nich nazwę. To są droidy ninja. Tak je będę nazywał od dzisiaj. A, i tutaj droidy kasy. No i dobrze, makieta się prezentuje tak. Chodzi głównie w niej o to. No i co? Nic dodać, nic ująć. Nic dodać, nic ująć. Dam, dar, dam! Włosy! Muhahaha. Robię im włosy. Dobra. No, to do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ciao.